I tak właśnie wygląda po kolejnym tygodniu. Tu już jest pooberdowane, częściowo plastrowane. Tutaj to akurat moja robota. Tak to wygląda. Już widać jakieś gniazdka. To jest plastra. Ten komin wolałbym, żeby został, bo zawsze jak, jak woda ten, to, to, to robi takie sucking, a jak mm, zrobimy e, plastrę, czy e, jak to się nazywa, mm, otynkować, to zawsze będą, będzie widać jakiś, nie wiem, zaciek czy coś, bo zawsze komin, komin zawsze coś tam e, wsiąka tej wody, zwłaszcza że to jest stary komin, stara cegła, więc nasiąka, to nie jest nowa. I tak to wygląda. Zamówiliśmy okno. Yy, znaczy zamówiliśmy. Daliśmy do wyceny i zobaczymy. Yy, jeden gościu powiedział za trzy miesiące. Kurde, no wszyscy są tacy zajęci, jak coś to będziemy musieli sami zrobić. I tak to wygląda. Dzisiaj jestem sam. Yy, I co no. A tutaj był ten taki tank na wodę. Tak go zabudowaliśmy. Takie beleczki, ala beleczki ze starej, starego drewna, więc będzie wyglądało jak te belki. To będzie jakby ściana. To był akurat mój pomysł. To jest na gwoździe, w razie czego to będzie można od, od tego odbić to i tam są wkręty, więc nie, nie, nie zaszpachlowane, żeby było widać, jak to wygląda. Tu będą drzwi też stara, stara ze starych, starych belek <clears throat> zrobiliśmy taką, taką framugę. No i, i tak to leci. A, a ja się biorę dalej za, za plastrowanie, czyli za, no, za szpachlowanie. I tak to wygląda. A, no tego już w zasadzie nie trzeba zacierać, docierać i tak dalej. Zwłaszcza że to jest stary budynek, więc no nie da się idealnie tego zrobić. Ale ma swój charakter. Trzeba się schylać przy chodzeniu, no ale Wszystko ma swoje plusy i minusy. Dom ma pięćset lat. Widać, że normalnie, normalnie jakby sosna. I z tego, co rozmawialiśmy z takim, z tym kolegą, co robimy, on mówi, że w tamtych czasach tutaj sosny raczej tak nie ten. Ściągali chyba ze Stanów, z tego, co, co mówi, co pamięta i co już zaczął wyczytywać. No i to tak na żywo zrobione, kurde, nawet nie, nie, niektóre miejsca nie obkorowane. Ale pięćset lat i stoi. Tak fajnie, pomieszane. Trochę sosny, trochę dębu. Ale ładnie to wygląda. I będziemy dalej kontynuować naszą pracę. No. Zaciągnąłem. Teraz trzeba wygładzić to wszystko na mokro. W zasadzie spryskiwałem, ale nie chcę tych belek trochę wymazać, więc delikatnie pędzelkiem. Mm. W zasadzie na dwa razy to się robi, ale że tutaj i tak idealnie tego nie zrobię, bo wiadomo, że jaka jest płaszczyzna, więc, więc na raz to robię. Plus tego wszystkiego, że nie trzeba zacierać, docierać, no i nie ma kurzu tyle. No wiadomo, że tam w pewnych rogach gdzieś tam coś tam, ale Akurat nie jestem mistrzem świata w tym, ale tyle co mamy tutaj roboty, to akurat dam sobie radę z tym. Ten mój kolega Anglik, z którym razem robimy, to akurat on tego nie robi. O, i to by było na tyle. Wcześniej te płyty zagruntowałem, więc mamy jakieś z tyłu dobre podłoże. Jest trochę fajnej zabawy, bo przecież to nie jest prosta ściana. Tutaj nigdzie w tym domu chyba nie ma prostych ścian. O nie, przepraszam, jest. Kilka lat temu robiłem tutaj łazienkę. Więc wyprostowałem sobie ścianę niepotrzebnie, bo to i tak nie zdało egzaminu. I o.
Nie ma kątów, nie ma prostych ścian. Wszystko na oko. Tak, żeby wyglądało. I co najlepsze, jak to zastygnie, to jest lepsze od e, tych europejskich cekolów i tych innych. Zawsze wydawało mi się, że ten Cekol to jest jeden z najlepszych produktów, no i jednak niby jeżdżą po tej stronie, co nie trzeba, ale, ale niektóre rzeczy mają o wiele lepsze. Dobra, to się poprawi później. Wykończenie przy rogach. Później trzeba będzie trochę poczyścić te belki. A. No i to będzie malowane pędzlem, nie wałkiem. Tak, żeby było widać ślady pędzla. Wszystkie nierówności i tak dalej. Tak to wygląda. Miodzio. Może do miodu to niepodobne, ale Jak ten kolega mówił, że na początku żebym nie zrobił tego za dobrze, bo wszystkie będę musiał dobrze robić te belki, więc jak wyjdzie, to wyjdzie. Charakter pięciusetletniego domu musi być zatrzymany. Beautiful. Tak to wygląda.